Dzień dobry, kochanie.
Dzień dobry.
Jak się czujesz?
Ja dzisiaj boli brzuch. Babcia jedzie do sklepu z Tamasem. Jakby coś, to Google Translate.
Tak, tak.
No a wszyscy na górze. Antonia, Czaba na górze.
Tak.
Także ja pracuję, ile mogę i jem śniadanie.
Okej.
Wiwat im służy i śpią.
Tak.
<laughs> Okej, idziemy do sklepu. Idziemy do sklepu. Papa Barę.
Jedziemy do Biedronki na zakupy jeszcze.
Do Biedronka?
Wyszło słoneczko, wydawało się, że już będzie ładnie, a tu znowu pada.
Tak. No jest okej.
No, trzeba sobie radzić.
Dobra, śpi wczoraj dla Halinka.
Ja? Tak.
Tak?
No. U mnie nie ma problemu. <laughs> Uważaj na ten próg.
O, tak, dużo woda. O, to <laughs> tak. Ja pamiętam.
A to tu masz, nie ma progu.
Tak. Tutaj jest lepiej. No?
Mhm.
Okej.
Aha, się nie odpięłam, a wysiadam.
Troszeczkę szybko.
Ziemniaki.
Ziemniaki, okej.
Mhm.
Ile?
No właśnie patrzę ile. A to możemy wziąć całe.
Całe?
No.
Okej. O.
Z wołowina z warzywami.
Mhm. To jest dla Martunia. Dla Martuni?
No.
Dla Martuni. <clears throat> Ile?
Zaraz zobaczymy do środka, czy nie są potłuczone.
O.
Mhm.
Okej. Jeszcze raz?
Tak.
Okej.
Jeszcze jedna, trzy.
Jeszcze jedna? Okej. 30.
No.
Okej.
Jeszcze.
Idę do domu? Tak?
Mhm.
Okej. Nie mleko?
Tam jeszcze jest, a tam jest lodówka tak zapchana, że
A. Okej, idę do domu. Idę do domu. Hej, Bara. O.
tyle masz teraz przyjaciół.
Czaba, youtuber.
Oh, the other way. <laughs> I always forget. <laughs> Buddy.
Mama Antonia.
<laughs> Everyone's in the picture.
Bary.
Oh, Buddy. Hello.
Babcia mówi, rany boskie, dwa stojaki.
A nie było.
Jeden, dwa.
Jeden był.
Profesjonalne studio nagraniowe.
Właśnie.
What?
Aha. Bo chcemy, żeby na Wigilii jedna była kamera tu, druga tam, żeby było widać wszystkich.
Aha.
I będziemy po prostu zmieniać potem kamery.
A to dwie kamery.
Ja mam jeden.
Tak. Tamas ma jeszcze jedną kamerę. Więc będzie całe studio. <laughs> Do tego sklepu z Antonia kiedy?
I
Przed Fitkas?
teraz.
Teraz?
Teraz, tak.
Ja pojadę z wami, bo ja muszę kupić coś. Dino.
Nie, wiem.
Dobrze, to my teraz do Dino pojedziemy. Smacznego, Czaba! Jó étvágyat!
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
O, dziękuję bardzo!
Na zdrówko. Jak ładnie.
Azt mondta, egészségedre.
No.
No.
Az a na zdrówko.
Jeszcze jeden przyjazd, już będzie Polka.
Ó, így legyen.
Special.
Byłoby fajnie, jakby ktoś przyjechał teraz z Polski na Węgry.
Oh, in my mom's new place.
Wiesz. Do mamy nowego domu.
Aha. Pojedziemy obejrzeć.
We will go.
And azt mondta, elmenjünk majd megnézni az új házikódat.
Így van, így van, így van, mamát hozzátok.
Zobaczcie, jak to idzie.
Tak, takie tłumaczenie idzie, tak, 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 tak.
Ja, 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 ja.
Bary, wygodnie ci? Żabka.
Idę do domu. Do domu? Sklep. Sklepu.
Jedziemy do sklepu.
Jeszcze raz.
Jedziemy do Dino. Na zakupy. Dobrze, że jest niedziela handlowa, bo dzisiaj się przydaje. <laughs> Very much needed.
Yes.
O!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, witam.
Witam.
Cześć, cześć. Moja mama.
O, mama Antonia. <laughs> My uncle.
Na zakupy ja przyjechałem z sąsiadką.
Aha.
My mom loves egg on the basket.
Świąteczna muzyka. Jeszcze spotkaliśmy brata mojej babci na wejściu, wujka Romka. Od razu świąteczniej się robi. Zobaczcie, katarzynki bez czekolady. Chałwa z pistacjami. Potrzebujemy wodę w butelce, takiej szklanej. O. Robimy zakupy kosmetyczne, wiecie, szampon, odżywka i takie te rzeczy.
W aktualnej ofercie.
Nice and sunny.
Nice and sunny.
That's how we like it.
Jedziemy szybko na stację paliw, bo pokazało nam, że już nie ma nic. Więc szybko musimy zatankować, bo zaraz staniemy na środku drogi.
Tak, Radzikowie.
W Radzikowie jest pogotowie stomatologiczne.
Tam jest jakieś pogotowie stomatologiczne. No ząb go boli. No nie aż tak, wiesz, żeby tylko jak przy nacisku czy coś tak, nie?
Ale on nie może nic jeść.
On nawet tak już ogranicza się z jedzeniem, znaczy się musi bardzo uważać.
Trochę trzeba tutaj posprzątać, co?
No.
Ogarnę troszkę. Przyjechaliśmy do domu ze sklepu. Wszyscy poszli spać. Czaba śpi, mama poszła spać, Tamas poszedł na drzemkę. Teraz zaraz Bary będzie miał drzemkę. I za 45 minut wyjeżdżamy do Kołobrzegu. Pojedziemy po ciasto wegańskie i potem do mojej mamy na ciasto i na kawę. Już musimy wychodzić i w ogóle dzisiaj na tym obiedzie u mojej mamy, znaczy na obiedzie, na poczęstunku, bo tam gdzie kawa i ciasta, będzie też mój dziadek, czyli pierwszy mąż mojej babci Halinki, bo drugiego męża, mojego drugiego dziadka widzieliście na vlogach. On niestety odszedł 2 lata temu. No i nie ma go z nami, więc dzisiaj będzie taka sytuacja, że ja spotkam mojego pierwszego dziadka u mojej mamy, którego nie widziałam ze 20 lat. To było tak dawno, że ja w ogóle nie pamiętam, ile miałam lat wtedy. Więc pierwszy raz go będę widziała po tak, tak długim czasie. Ja byłam dzieckiem, pamiętam. Tyle pamiętam. I moja babcia go nie widziała 30 lat. Więc to jest w ogóle niezwykłe będą te święta, bo chcemy go też namówić, żeby dołączył do nas te święta i był z nami na Wigilii, ale on się tak troszeczkę jeszcze nie czuje pewnie chyba, bądź tak, no nie jest po prostu przekonany. Więc dzisiaj jest właśnie takie spotkanie, żebyśmy wszyscy się spotkali dzisiaj, żeby on się poczuł komfortowo i wtedy mam nadzieję na Wigilię do nas dołączy, żeby sam nie siedział. Także no będzie dzisiaj <laughs> bardzo taki no nie, dla mnie jest to stresujące przeżycie, bo wiecie, długo go nie widziałam. A dziadek całe życie mieszkał na południu Polski, dlatego też nie było w ogóle kontaktu. A miesiąc temu przeprowadził się tutaj do Kołobrzegu, bo wiecie, jest już starszy, a tam był zupełnie sam, więc moja mama chciała, żeby był bliżej niej, żeby w razie W, gdyby coś się działo, żeby miał kogoś, zwłaszcza, że jego zdrowie troszeczkę się pogorszyło, więc no dobrze by było mieć tutaj po prostu jakąś rodzinę. No i też nie czuć się taki samotny, wiecie, ma tutaj wnuczka Tomka. No mnie na co dzień nie ma, bo jestem za granicą, ale no mam mamę i wszystkich tutaj, więc no zobaczymy, jak to dzisiaj wszystko pójdzie. Trochę się denerwuję. A najpierw lecimy do Fit Cake, to jest taka nie cukiernia, ale oni właśnie mają bardzo dużo ciast wegańskich i różnych takich tego typu, więc kupimy jakieś ciasto dla Czaby I później na 14 jedziemy do pogotowia stomatologicznego, żeby sprawdzić mu zęba, bo biedny męczy się i cierpi, więc mam nadzieję, że dostanie jakąś pomoc. I potem jedziemy do mojej mamy na 15. Taki jest plan. Chodźcie z nami.
Nie, trzeba było. A ta masa macie? Nie ta masa, tylko czabę macie?
Tak.
Bo nie widzę, dlatego się pytam. Tamas, czy ty masz dziadka?
Dziadka?
Dziadka masz jakiegoś?
Alive still?
No.
No. Nie.
Co to jest dziadka?
Dziadek. So it's grandpa.
A.
To od dzisiaj będziesz miał.
From today you will have.
<laughs>
Because now he has grandma.
Babcia Halinka i dziadek?
Jurek.
Jurek.
George.
Aha. George Jurek.
Before?
No.
No. Check again. Jesteśmy po wizycie, byliśmy w aptece, są leki. Czaba, jak się czujesz? How you feel? <laughs> Good?
Happy.
Happy. Kupiliśmy dużo rzeczy. Miętowa dla mnie, kakaowa dla mamy Tamasa. Trzeba masę rzeczy kupił. Byliśmy w niecukierni, mamy 5 kawałków wegańskich ciast do popróbowania. Idziemy do samochodu, bo tam babcia czeka. To the right, to the right. Jesteśmy na miejscu, idziemy w gości. Będzie ekscytująco, wszyscy tutaj są. Babcia szefowa. O, Mila. Mila już.
Dzień dobry. Mila.
Mila! Ojej, jaka radość! Fryzura, tak! Ojej!
Nagyon cuki vagy. Hát megjöttünk.
Csaba, please take her seriously. She is very aggressive.
Yeah, I can tell.
O, cześć Tomek.
No skąd ja na zdjęciu tylko widzę.
Mała dziewczynka. Antonia, Jurek, tak, cześć Antonia.
<laughs>
Okej.
Tak. No, babcia zna dziadka. <laughs> That's my grandpa.
Może tak?
That's my grandpa.
Może do pokoiku położymy.
I Tamas. <laughs> Czaba.
Cześć Tomasz, cześć. Cześć.
Dzień dobry, Csaba.
Czaba. Właśnie jeszcze nie poznaliście.
Mirek Żwański, miło mi.
Mirek.
Mirek.
Mirek, okej.
<laughs> Czaba, to jest brat Tamasa, oczywiście.
Mirek, I will remember.
No wiem. Tylko trochę mało włosów.
<laughs> Less hair.
Little In your head. Yes. <laughs>
<laughs> My dad is very straightforward. <laughs> Tata prosto z mostu.
Ale very good. This is
Very good.
Ain't changed.
Antonia, here you are. Proszę, proszę.
She doesn't understand English or Polish, so I don't know what my dad is telling.
Oh. <laughs> Antonia. <laughs> Ready like Christmas. Everywhere you go.
No.
Jacek, tu jeszcze jeden ten miałeś przynieść.
Munia.
A co to za wypieki?
A to moje nowe.
Wow. To jakie bardzo ambitne ciasto jak na ciebie, mamo.
No, no.
Ile to warstw.
Postarałam się.
Bardzo ładne. Mila! Nie przywitałam się z tobą. Cześć, Mila. Cześć, Mila. Jaka jesteś ładna.
Proszę się, proszę bardzo, tak, siadaj, tak?
Śliczna.
No, zapraszamy do stołu.
Widzisz, bezalkoholowy.
Jövök. Where would you like to have this?
In the mirror.
Leon.
See?
Leon?
You can see everybody.
True. Yeah. You want it this way or like straight?
And we should be next to the windows.
Tak, siadajcie właśnie tam.
I sit next to Csaba.
Tak.
You can sit next to Csaba, I will sit next to your mom.
Albo tam Halinka.
Úgy, úgy.
No właśnie, to jest mąż i dziadek.
Dzień dobry.
To co?
Właśnie Tomaszowi powiedziałam, że od dzisiaj ma nowego dziadka.
No, zdobyczny.
Antonia, choose for all family. Yes?
Az egész családra.
Koncentrátok.
O, Marysia, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Jaka piękna.
Cześć.
Aha.
Wow, Marysia, ładnie wygląda.
Młodość.
Christmas, I want you so, but I don't need the presents.
Just wishing for snow and some company by those that I hold close. So Christmas, no need to be.
O,
Jestem, jestem.
Mila lubi być przy mamie. Jak ktoś ją bierze, to od razu ma ząbka.
Jó helyen van nyilván, most megnézem már.
Patrzy, to nie Beatka, to jest Csaba.
Igen. De az ilyen így oda nézett Csabira.
To nie Beatka. Zmieniła się ta Beatka. Mila w szoku.
No.
Ale mówi, też jest przyjemnie.
Popatrz.
No, tak co chwilę.
No, weź ją.
Taki amit vág.
What's going on?
Jak romantycznie trzeba. Very Christmassy music. Bardzo świąteczna muzyka.
Ja.
Azt mondta, nagyon karácsonyos.
Igen, igen.
Bardzo świąteczna muzyka. Ale jak oświetlone ładne tu wszystko. Tego nie było ostatnio. Nie było tych lampek. Posiedzieli, pogadali, pojedli i jeszcze zobaczyć chcemy te obrazy. Mój tata koniecznie chce pokazać swoje obrazy gościom ze swojej podróży do Niemiec.
To jest ten sam zamek, tylko zimą i latem.
Aha, okej. To tu jest zima, tam jest lato.
Jak jest zima po angielsku?
Winter. Winter, summer.
Tamas. Winter, zima. Winter, zima.
This is Bavarian Alps.
Very nice.
Bavarian Alps. This is lakes and
A co tu tak zimno leci? Okno gdzieś otwarte?
Lovely.
Tak czuję się od razu.
And this castle was building in second half
19th century.
Century.
19th Yes, 19th century, yes.
Or 19th century. Yeah.
Fantastic, fantastic.
De majd meglátjátok
Fantastic.
Look, Csaba! Impreza! Woohoo! <laughs> Christmas!
Impreza!
Ja. Egy szoba.
Our rooms, yes. Our bathroom.
To jest pokój basenowy.
Wszędzie choinki.
To był mój pokój, ale teraz to jest kwieciarnia.
Ja, itt is vannak a karácsonyos. Aha, aha, nagyon jó.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Hey, look for my room and my cat.
Ja.
Ale jakie to drzewo!
Oh, look at this tree. Jakie to jest drzewo.
Awesome.
Leon.
Leon, hello.
Leon odpoczywa z misiami. Beatka, Mirek.
Beatkę, Mirek. Hi, Beatka.
Leon.
Hi, Mirek. Hi, Leon.
Boże, to drzewo jest takie wielkie.
Moment.
Ona tutaj zarośnie zaraz cała sypialnia.
Mały kwiatek.
Kwiatek. It was so small.
I like tree.
On kiedyś był taki duży dotąd. Tata spał i to drzewo się przewaliło.
She just said that it fell.
Yeah, on my dad. During the night. Cześć, Leonku. Dawno ci nie było tutaj, co? Ludzie przychodzą i ci tutaj przeszkadzają, tak? Jak ty leżysz i odpoczywasz sobie na łóżku twoim. No, ja chciałam ci pokazać, wiesz, taki piękny jesteś. To jego spojrzenie. Wyjdź. Po prostu wyjdź. Dobrze, idę, idę.
His dad, they go every year to ski. Every year.
Oh, really? Yes.
Oh, cool.
Yes, in February next year. Peace together.
A to wasze ręce?
No.
Znaczy dłonie?
No, chciałam to jakoś tam.
Eating, drinking and
Tomek, jakaś ściana popisana, żwano.
Yes, very good atmosphere.
Jakie kapcie. Ten pompon jest najlepszy. Tun, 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 tun. Tun, tun, tun.
Jak mam się reklamować, tak? Tutaj możemy.
A tu mamy, to jest nasze? Możemy włożyć tu? Czy co to masz?
It's okay. It's a medicina. It's okay.
Biały.
Biało-niebieski.
Czaba, your cakes. Should we take, no?
Yeah.
Gdzie moja czapka?
Piękna, beautiful girl. Fantastic. From movies.
Rázd a cipőt Mártára.
Do zobaczenia we wtorku. See you on Tuesday.
Aha.
Yes, thank you. To see you in Hungary.
Nie, we wtorek!
Ja, pálinka.
Yes. And Palinka. Yes.
We wtorek się widzimy, nie na Węgrzech.
Nice to meet you.
Yes, thank you very much. Thank you. Yeah. Cześć, Tomas. Yeah.
Cześć.
Trzymaj się, trzymaj się.
In 2 days.
Yes.
Widzimy się we wtorek.
Deszcz pada.
Oh, it's raining.
Uh-oh.
It's raining, man. Hallelujah.
Tomasz, otwieraj samochód.
Thomas, open the car.
Open already.
Nie, no to muniaczek,
Martunia.
A, dobrze.
buziaczka, pa.
Buziaczka.
Trzymaj się.
Oba.
Za 2 dni się widzimy.
Za 2 dni się widzimy.
Martunia, Tamasowi dałam dwie reklamówki.
Jest.
Dobrze.
Żeby Halinka nie tam nie zobaczyła.
Dobra. Leje deszcz. Uhu. Zakupy, znaczy podarunki. Strasznie leje, ale lecimy do Bricomarché z babcią po lampki świąteczne. Babcia bardzo chce udekorować swój balkon. Więc idziemy jej szukać, bo ona już tutaj gdzieś biega. Szukamy Halinki. Gdzie ona poszła? To takie sopelki chcesz?
Londynie 11, a ja nie wiem jakie.
A ty masz 16. Darling, zobacz. So many. Tak dużo tych wszystkich.
O.
A zobacz to. 60 zł, a ja kupiłam taki mały za 70.
Uuu. Yeah.
70 to wygląda.
A patrz, jaki ten jest duży. Co tam się dzieje? Chodźcie tu. Idziemy do kasy. Koniec zakupów.
<laughs> Koniec.
Koniec zakupów. Idziemy płacić kasę. <laughs>
Bary.
Jesteśmy w domu. Wszyscy głodni, bo mamy jedliśmy głównie ciasta, a nie zdążyliśmy zjeść <laughs> obiadu przed wyjazdem, bo do dentysty biegliśmy. Więc wszyscy teraz chcą coś zjeść na kolację. Pierogi, gołąbki, gulasz, fasolka, wszystko jest. Cześć, Bary. Stęskniłeś się za nami? Tak? A czemu ty nie zjadłeś swojego obiadu? Nic nie zjadłeś. Niejadek jesteś. Jesteś niejadek? O, rączka, szuka rączki.
Dlatego ci nalałam wody, bo tam się wylała.
Myślę, że Czaba ma najlepszą kolację. Na Węgrzech, babcia, gołąbki jedzą z śmietaną. Mhm. I gołąbki są bardziej z taką papryką słodką. Mają dużo takiego paprykowego takiego posmaku w przyprawach w środku, w gołąbku. I ja jadłam właśnie ze śmietaną je. U nas ketchup, właśnie sos pomidorowy. Jesteśmy już w domu. Schowałam się tutaj w pokoju, gdzie mamy obecnie sypialnię z Tamasem. I bardzo chciałabym zająć się teraz tymi zdjęciami dla mamy Tamasa, które będą dla niej na prezent. Mam album, który kupiliśmy, taki mały, żeby się zmieścił do walizki. I mam też jej prezent.
Jednym z jej prezentów są właśnie zdjęcia. I są to zdjęcia z naszego ślubu cywilnego, który mieliśmy rok temu. I chcieliśmy jej sprezentować po prostu te wszystkie zdjęcia z naszej sesji poślubnej właśnie w tym albumie, bo ona bardzo lubi zdjęcia, więc muszę się teraz za to zabrać i je posegregować według kolejności zdarzeń. Zobaczcie, ile tego jest. Także no będzie ciekawie. Muszę je podzielić na ten czas, kiedy była sesja na zewnątrz, a kiedy była sesja jeszcze w środku. A kolejność dalsza to już jest bardziej tak, wiecie, kompozycja. A jutro mamy rocznicę naszego ślubu i będziemy oglądać nasz ślubny film z samego momentu, kiedy braliśmy ślub w ratuszu w Londynie, więc jak macie ochotę zobaczyć jakieś takie urywki z tego ślubu, to zapraszam Was jutro na Vlogmas. Będzie ślubnie, a nie tylko świątecznie. Także ja zaczynam, zabieram się za zdjęcia, a jutro się zobaczymy na filmie. 20, 19 otworzone, 20 otworzone, 21. Dobra, czyli ja 21 i 22. Bary, to nie dla ciebie.
<laughs>
<laughs> To smaczki dla ludzi. Nie. Dobra. I jeszcze 22 zrobimy. Śnieżynka. Nie, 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 nie. Nie można. No dobrze. I zobaczcie, kto tutaj się pojawił. Ze swoim kalendarzem.
I'm back.
No, no, no. Teraz ciekawe, ile masz do nadrobienia.
18.
Aha.
18?
18.
Ajaj.
Może Czaba chce trochę, bo to wegański.
No tak. Mhm. O, mikrofon.
O, mikrofon, aha.
No.
Smacznego.
Dziękuję. Still good. Still dobrze.
Dzień dobry.
O, dzień dobry.
Wegańskie mufri.
Eleganckie. O, mufri.
You can open 19.
Choki mu. Can I have it?
<laughs> Yeah.
Can I eat it? Oh.
<laughs>
Butter.
Bary.
You like some chocolate?
<laughs> 21.
Yum, yum. 20?
20.
20.
1.
1. 1?
Mhm.
21.
Bary.
<laughs> Butter.
<laughs> Co ty robisz? <laughs>
<laughs>
22.
Dwa jest tutaj.
I będziemy już na 0. Bary padł.
Bye, bye. <laughs>
Padł. Jest nieszczęśliwy, że nie dostał czekoladki.
O, choinka.
Choinka.
Fenyőfa.
Choinka. No.
Fenyőfa.
Feninfa.
Fenyőfa.
Fenyőfa.
Feniunfa.
<laughs>
<laughs>
To wszystko.
To wszystko.
To wszystko.
<laughs> Zamówiłam takie pisaki do dekoracji, żeby udekorować pierniczki, ale zobaczcie, ile ich zostało. No to już <laughs> ta mas.
<laughs>
To już nie ma sensu chyba. No na 10 pierniczków dekoracje robić.
Trzeba lubi
Poza tym wszyscy lubią bez cukru tego, no nie? You like the one that are the plain gingerbread.
Yes, just like this.
Uh-huh.
So cool.
But why you have four?
Because I had five before.
Papuszki. Papuszki. Dobranoc, chłopaki. Jó étvágyat, jó éjszakát. <laughs> Jó éjszakát. Jó éjszakát. Jó éjszakát, Bary. Do jutra.
Parę.
<laughs> Do jutra.